Siemanko, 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 widzowie, z tej strony Ygreg Person w Brawl Stars. A dzisiaj, widzowie, następny filmik daily. Oczywiście kończy się już nam pierwszy tydzień ferii, ale jeszcze przed nami drugi. Dzisiaj będę mówił też oczywiście w filmie, co będzie w drugim tygodniu, ale chcę jeszcze tylko przed tym zaznaczyć, że dzisiaj będą dwa filmy, z racji tego, że wczoraj nie wyrobiłem się z filmem. Miniaturka już jest do tego filmu, który teraz nagrywam, gotowa, ale yy, film cały czas nie jest nagrany, więc właśnie teraz go nagrywam. Yy, no więc tak, dzisiaj, widzowie, yy, dużo misji sobie poprzechodzimy, mamy już wszystko przygotowane tutaj mam. Pierwsze, wygraj dziesięć bitw na wyzwolenie hiperdoładowania, to sobie dzisiaj zrobimy. Po drugie, pokonaj piętnastu przeciwników na trybie Atak Miłości, właśnie też sobie otworzymy czekoladową skrzynkę, więc mamy już gwarantowane hiperdoładowanie plus czekoladową skrzynkę. I widzowie, dwa chaos dropiki, ponieważ w momencie, gdy będziemy to wszystko wygrywać, mamy tutaj chaos dropa na codziennych wygranych. No i mamy tutaj też tego yy, właśnie Mega Miś Shade do wygrania. Yy, też mamy tylko niewykonalny level i mamy następnego chaos dropa właśnie. Więc co, od czego by to zacząć? Myślę, że może od właśnie tego Mega Misia Shade'a. Ja tutaj sobie wezmę Edgara, ponieważ yy, no ja sobie tutaj tak ogólnie grałem nim. Moja taktyka to jest iść na początku na Power Cubes i minąć tego Shade'a i po prostu wtedy z tymi szesnastoma Power Cubesami w prawym górnym rogu, które są po tym całym labiryncie, przejść sobie i właśnie go rozwalić. Mamy El Primo, więc dwóch na blisko. On chyba raczej też będzie chciał iść po te Power Cubesy, ale będzie zagrożenie, ponieważ yy, zawsze grałem, że jeden chociaż Rico był albo ktoś na daleko, jakiś Colt. Yy, no i ten Shade teraz w tym wypad- wypadku będzie nas gonił. Ja już włączam sobie gadżet, żeby jak coś to tam przeskoczyć na powrocie. O, a ten Shade tutaj fraguje już za pierwszym razem, dobra. Ja lecę od razu tam na Power Cube'y. Mamy Power Cube i teraz tutaj zawsze jest zadyma. Ja muszę wziąć te Power Cube szybko i go w międzyczasie rozwalać. Ja się też leczę dzięki mojemu Star Powerowi. Ja biorę wszystkie Power Cubesy dla siebie. El Primo nie dostanie niestety żadnego. Ale okej, dobra, mamy. No i teraz w sumie to tylko trzeba czekać, aż się go rozwali. Włączam hiper, skaczę na chłopa. No i teraz już go tylko rozwalamy. Pięknie, następny jeszcze. Nie wiem, czy to już było z hiperką, czy bez. Ale on zaraz zginie znowu. I ja jestem znowu teraz sam. Ale mam trzynaście tysięcy życia, więc na spokojnie jeszcze się leczę. Dzięki mojemu Star Powerowi. No, no i teraz po prostu trzeba go po kolei rozwalać. Na tych yy, pierwszych levelach radziłbym jeszcze brać Rico czy coś takiego, ale no tutaj to po prostu na ostatnim levelu ja biorę Edgara i rozwalam yy, po prostu bossa na końcu, nie? <laughs> Więc tutaj już jest taka bardziej no-skillowa taktyka, no ale Na, mi zależy tylko na tym chaos dropie. <clears throat> Więc tak, uwaga, co my tutaj mamy w tym, w tym chaos dropie? Uwaga, co tutaj będzie? trzy, dwa, jeden, otwieram. Bardzo rzadki, podwójny epicki, poczwórny epicki i poczwórny epicki, dobra. sto punktów mocy, sto blinksów, dwieście monet i sto pięćdziesiąt kredytów. Uwaga, czy będzie... I nie brakuje mi tak mało, dwadzieścia dwa chyba kredyty na Glowberta. Więc może w tym chaos dropie właśnie za te codzienne wygrane będzie... Będą kredyty na Glowberta. Uwaga, co my tutaj mamy? Bardzo rzadki, no i podwójny bardzo rzadki. Monety i monety. I nie ma niestety kredytów na Glowberta, a szkoda. Może widzowie yy, będą one nie w chaos dropie raczej nie, ale może właśnie w tej czekoladowej skrzynce. I akurat wtedy na Glowbercika nam starczy. Więc dobra, lecimy dalej, widzowie. Teraz może sobie zagramy, bo tutaj był jeden tryb walentynkowy, to teraz dla odmiany wyzwolenie hiperdoładowania i na końcu czekoladową skrzynkę. A wy widzowie pamiętajcie, że żeby, żeby zasubskrybować ten kanał, no i dać po prostu łapkę w górę pod tym filmem, żeby nie ominęły was nowe filmy właśnie z ferii. Yy, no i potem też w trakcie roku szkolnego co tydzień film, filmy po prostu takie normalne. A na razie mamy widzowie daily, więc mamy wyzwolenie hiperdoładowania. Ja już klikam, jaka postać mi się wylosuje. Uwaga, uwaga. Gigi, dobra. Raz grałem Gigi i fartem wygrałem, bo na czwartym miejscu. Teraz trzeba po prostu się będzie trzymać z daleka od tych wszystkich ludzi. No chyba że jakaś mina nas podjedzie, albo jakiś Oli, to wtedy już mamy kłopot. Ewentualnie można ultem uciec. No ale miejmy nadzieję, że to się na razie nie wydarzy, więc zbieramy sobie tutaj yy, skrzyneczkę. Mamy od razu hiperdoładowanie i ja lecę na tyły. Ja lecę na tyły, na spokojnie. O, tu jest Oli, dobra, to ja jednak od niego uciekam. Dobra. Uciekłem od niego, ale teraz nie mamy ulta. Dobrze, że nie zmarnowałem hiperki, bo w razie czego będziemy mocniejsi po prostu. Tu jest jakiś J-Jong, ten Oli tutaj na mnie idzie. Dobra. Tu jest Finx. O, i jest, jest skrzyneczka. Jest cały czas top osiem, ale ja tu mam skrzynkę swoją, żeby sobie naładować ulta. Dobra, i ja bym tego J-Jonga chyba podjechał. Ja bym tego J-Jonga podjechał i mamy. Mamy pierwszego Power Cubesa. Top pięć, widzowie, jeszcze jedna osoba zginie i wtedy... Oj, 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 Byron. Ach. Jeszcze jedna osoba zginie i wtedy mamy jakby tego wina zaliczonego, bo tu od top cztery jest win. Więc ja, żeby nie powiedzieć, że kampię, pójdę sobie tu bardziej na tyły. Okej. I może teraz lekko do tego krzaka wejdę, ale tak, żeby aż za bardzo nie podchodzić tam do nich, podczas gdy oni walczą. To jakiś tyrank w ogóle. Ty, już wielkie starcie? Co jest grane? Dobra, uciekł, ucieknął, uciekł, ucieknął. O, i udało mi się go podjechać, no i pięknie.
No i mamy, jesteś numerem jeden na Gigi, nie spodziewałem się tego totalnie, ale mamy, widzowie, wygraną rundę następną i mamy hi-, wyzwolenie hiperdoładowania zaliczone i mamy losowe hiperdoładowanie. Uwaga, co w nim będzie? Do B, dobra, hiperdoładowanie do B, obrona królowej. Co on robi? Pociski z superataku B rozdzielają się na dwa, kiedy osiągną maksymalną odległość oraz przy uderzeniu. Jeszcze bardziej zwiększając zasięg jej superataku. No i pięknie, no. Y, tylko że jeden jest, jest jeden problem, że ja aż tak nie maksuję B, mam ją na siódmej mocy, no ale, ale może, y, kiedyś, tak samo jak z tym R T, <laughs> może kiedyś się nam uda. No i dobra, widzowie, teraz tylko atak miłości, nam została misja na czekoladową skrzynkę. Ja tutaj biorę od razu Kenjiego. Tutaj mam go na dziewięćset, bo już wbiłem podczas poprzednich odcinków. Jeśli nie wiecie, yy, kiedy, to wszystkie odcinki poprzednie z Daily macie w opisie, widzowie. A ja po tej rundzie... O, nowa mapa jest dobra. Tego się nie spodziewałem, ale cały czas miejmy nadzieję, że uda mi się tutaj wygrać. Dobra. Ja bym na początku rozwalił tam. To po prostu, o. Tutaj, dobra. Mamy następną bombę od razu. Fang dostaje? Nie dostaje. Te krzaki trzeba będzie im zbombardować. Ajaj, to miało być chyba podanie, ja po prostu je przy-, nie przyjąłem. No ale dobra. Następna bomba. Okej, Meg. Nie dostała. Tu będzie ciężko na tej mapie. Są krzaki, tu można unikać. Nie wie, nie wie, gdzie jest postać. Ale dobra, mamy, mamy już jeden zero. Grom sfragował. My tu im czyścimy krzaki na razie. Okej. Idę po tą Meg. Dobra, zabiłem. Dostała, pięknie. Jeszcze tylko jedną osobę zabiję i mamy zaliczoną misję, widzowie. Mamy zaliczoną wtedy misję, ale... Dobra, nie dostałem, nie ma tragedii. Ty, tam jak tam stoi. Ja bym mógł ją w sumie dziabnąć jakoś. Dobra, i uwaga. Pięknie. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie pięknie, bo teraz się dopiero obudziła ta Meg. Okej, idę. Czy dostanie? Dobra, dostała, no i pięknie. I teraz mamy, widzowie, zaliczoną misję już teraz bez obaw. Nie musimy nawet wygrywać tej rundy, ale raczej wygramy, bo jest pięć zero. I ta Meg nie jest do końca aktywna, jakby to tak powiedzieć. Dobra, zakoszę bombę temu Fangowi? Zakoszę, dobra. Uwaga, dostanie? Nie dostał. To ja wolę ulta. Oj, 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 teraz mnie zabili. Czy był pierwszy frag dla nich? Jest, jest, jest. Na mnie. Ale spokojnie, nie ma tragedii. Jakoś to się jeszcze wszystko ułoży. A, no chciałem sobie przejście zrobić, to niezłe sobie przejście zrobiłem. Czy tam Grom tam daje radę? Daje radę. Dobra.
No i pięknie, zabiłem jeszcze jednego. I mamy to. Po trzy z gromem fragi, pięknie, tylko ja jeden raz zginąłem, więc mam trochę gorsze staty. Ale mamy, widzowie, naszą czekoladową skrzynkę, uwaga. I co w niej będzie? Otwieramy za trzy, dwa, jeden i uwaga! Szóstka, to może być skin, widzowie, to może być skin. Uwaga, co my tutaj mamy? Blinksy, blinksy. I jest skin, pięknie. Elegant Low, zadymiarska walentynka i jeszcze yy, piękna odznaka. Mamy pierwszego skinka w czekoladowej skrzynce. No i pięknie. Albo tam skrzynce miłości, jak to woli. Już tutaj od razu Lu mamy. Gdzie jest tutaj ten piękny gościu? No i mamy Eleganta Lu. Teraz już jest nawet piękniejszy. Mamy tu jeszcze jakąś y, misję za rekord zaliczoną. O, akurat do Kenjiego emotka taka. Więc fajnie, fajnie, przygarnę, przygarnę sobie. I jeszcze tutaj szybko Kenji, u góry on jest, bo już dziewięćset dwanaście pucharków mam na nim y, przez ten nowy tryb, więc tutaj zamiast tego klaszczącego można by było y, zrobić po prostu tą emotkę. No i pięknie, no i pięknie, widzowie, więc teraz wam szybko powiem, jaki będzie następny tydzień, widzowie, pod względem filmów, właśnie drugi tydzień ferii, więc y, już wam mówię. Drugi tydzień to nie będzie tydzień takich odcinków bardziej, o tutaj jakiś nowy tryb i tak dalej, tylko będzie to tydzień nastawiony na wyzwania, więc waszym zadaniem pod każdym filmem w komentarzu dać nawet po kilka zadań do zrobienia, będę wybierał te najciekawsze, kilka zadań do zrobienia yy, po prostu w tym najbliższym tygodniu, teraz od poniedziałku aż do niedzieli i będę postarał je na każdym odcinku robić. Ja już mam jedno od kolegi, które wam powiem właśnie na jutrzejszym odcinku. Yy, no i na niedzielę też mam mega fajny finał zakończenia, też od kolegi mam fajne wyzwanie, ale jedno już, widzowie, wy-, wybrałem wyzwanie z komentarzy, bo pod jednym filmem właśnie z najnowszych ferii yy, były, było właśnie jedno wyzwanie, więc ja już sobie je zaakceptowałem. Yy, no i niedługo będę nagrywał też o tym filmik już na poniedziałek, ale jeszcze, widzowie, jeden filmik będzie dzisiaj, więc koniecznie, żeby nie przegapić tego filmu, to zasubskrybujcie ten kanał, no i polubcie ten filmik, yy, a my widzimy się jeszcze dzisiaj na jednym filmiku, a potem jutro w poniedziałek yy, na właśnie pierwszym filmie z wyzwania. I to by było na tyle, trzymajcie się i cześć!